Siemano widzowie, ale dzisiaj mm, yy, gramy w Minecrafta po raz kolejny. Yy, wiem, że ostatnio nie działał, wczoraj nie działał, nie, wczoraj nie działał mi jakoś Minecraft, nie wiem jak, ale dzisiaj już działa i yy, budujemy dzisiaj swoją wioskę. I co? Dobijamy sześćset subów, bo na sześćset subów jest Q and A i co? Miłego oglądania. A i sorry, że zbyt zła kamera była w ostatnim filmie, ale yy, wiecie. No, o, źle, na, źle, coś się też popsuło, no. I co? Miłego oglądania. O, o ale fajny y, dzień na Oliowicach, gdzie jeszcze, y, ale jeszcze nie ma wioski naszej. Więc musimy dzisiaj pozbierać materiały. A jak? Hmm, hmm, hmm. Za chwilę się dowiecie. Oczywiście zniszczymy wioskę villagerów. Ale teraz na razie idę gdzieś, widzowie. Tutaj jest portal. Tego wcześniej nie widziałem, ale oczywiście, który nie działa. Więc taki jest problem. O Jezu, tutaj chyba zginąłem ostatnio. Więc mu, o, czy jest skrzynia? Oczywiście, widzowie, musiał mnie zabić Enderman. Enderman. Nie wiem, jak to się mówi. Jezu, myślałem, że to pies jakiś. Nie wiem, nowy. Dobra, żeby tylko nie dotknąć magmy. Czekaj, jest tu skrzynka? Skrzynki nie ma! Od kiedy tu skrzynki nie ma? A jest skrzynka. Jest, dobra. Uuu, w sumie nawet dobrze. Bryłka złota weźmiemy sobie na wszelki, ognista kula, kilof i dwa miecze. Dobra. No i co? Więc na razie to możemy zrobić wszystko, co na razie możemy. <laughs> Jezu, nie mogę. <laughs> Co, co cringe. Oczywiście się to wytnie. Mam nadzieję, że nic nie... nie. E, e, oczywiście się to wytnie. Wytnie się to... Mm, nie panikujcie. <laughs> Ja żartuję. Właśnie, widzowie, teraz będę budował domek i potem pokażę wam go i w komentarzach napiszcie swoją ocenę. Sorry, ale będzie trochę z dirta, kiedyś się to poprawi. Dobra, widzowie, pokazuję go wam za chwilę. Więc jeszcze, jak nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie. I uwaga, jest trochę z dirta, ale pokażę go wam za trzy, dwa, jeden. Uwaga. Sorry, że jest z dirta, ale kiedyś się to poprawi. Jeszcze nie widzicie tego. No taki domeczek. Wejdziemy jeszcze do środka. W środku jest nawet, nawet, nawet Niby nie mam łóżka. <laughs> Mam łóżko. Tam, tam takie żółciutkie. A więc co, widzowie? Yy, za niedługo zbudujemy całą wioskę. I teraz tylko muszę się zająć tym. Yy, albo wiecie co, widzowie, zedytujemy go. Zrobimy drugie piętro. Dobra, widzowie, już teraz edytuję. Dobra, widzowie, efekt końcowy wam pokazuję za trzy, dwa, jeden. No, taki. I co? Mogę dalej powiedzieć. Subskrybujcie.